Szanowni Państwo, kiedy jeszcze nie byłem prezydentem miasta Nowego Sącza, dostrzegałem oczywiście, że w Nowym Sączu mamy bardzo słabą infrastrukturę sportową. Brakuje nam szczególnie boisk. Tym bardziej jako prezydent chcę rozwiązać te problemy. Przeznaczyłem dodatkowe środki na wybudowanie na terenie Parku Strzeleckiego, właśnie tutaj, gdzie się znajdujemy, boiska wielofunkcyjnego, które będzie ogrodzone, które będzie oświetlone, które będzie posiadało 8 dedykowanych ławek, po to, żeby poprawić infrastrukturę dla sądeckiej młodzieży oraz dla tych, którzy chcą aktywnie uprawiać różnego rodzaju sporty. Jest to boisko, które będzie przeznaczone do gry w piłkę ręczną, w siatkówkę, w koszykówkę, ale podejrzewam, że głównie będzie wykorzystywane do gry w piłkę nożną. Bardzo się z tego cieszę, bo takich obiektów w Nowym Sączu jest mało, a ten szczególnie będzie dobry, dlatego że również będzie posiadał sztuczną nawierzchnię.